Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o warunkach przechowywania i trwałości basturmy w zależności od temperatury. Besteme to tradycyjne ormiańskie danie z suszonego mięsa wołowego, które jest bardzo popularne w wielu krajach. W tym filmie dowiecie się, jak cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak przechowywać basturmę w domu, aby zachowała ona swój smak i świeżość. Besteme to suszone mięso, które można przechowywać w temperaturze pokojowej do dwóch tygodni. Należy jednak pamiętać, aby przechowywać je w suchym i chłodnym miejscu, z dala od bezpośredniego światła słonecznego. Najlepiej umieścić je w papierowej torbie lub zawinać w czysta ściereczkę. Jeśli chcesz przechowywać basturmę dłużej niż dwa tygodnie, najlepiej umieścić je w lodowce. W lodowce besteme może być przechowywana do trzech miesięcy. Należy jednak pamiętać, aby przed włożeniem do lodówki owinać je szczelnie folia spożywcza lub umieścić w szczelnym pojemniku. Temperatura okres przechowywania temperatura pokojowa do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, do dwóch tygodni lodówka, do czterech stopni Celsjusza, do trzech miesięcy zamrażarka poniżej minus osiemnaście. Symbol stopnia C do sześciu miesięcy przed przechowywaniem basturmy należy je dokładnie oczyścić i osuszyć. Nie należy przechowywać basturmy w plastikowych pojemnikach, ponieważ może to spowodować jej pleśnienie. Jeśli zauważysz, że besteme zmieniła kolor lub zapach, nie należy jej jeść. Po otwarciu opakowania z besteme należy je spożyć w ciągu dwóch dni. Besteme to pyszne i pożywne danie, które można przechowywać w domu przez dłuższy czas. Przestrzegając powyższych wskazówek, możesz cieszyć się smakiem basturmy przez wiele tygodni, a nawet miesięcy. Besteme to pyszna, suszona wołowina o bogatym smaku i aromacie. Aby jednak w pełni cieszyć się jej walorami, należy wiedzieć, jak je prawidłowo przechowywać. W tym filmie pokażemy Ci, jak to zrobić, aby Twoja besteme była świeżą i smaczna przez długi czas. Basturmę można przechowywać w kilku miejscach, w zależności od tego, jak długo chcesz je zachować. Jeśli planujesz zjeść basturmę w ciągu kilku dni, możesz je przechowywać w temperaturze pokojowej. Wystarczy umieścić je w suchym, chłodnym miejscu, z dala od bezpośredniego światła słonecznego. Jeśli chcesz przechowywać basturmę dłużej niż kilka dni, najlepiej umieścić je w lodowce. W lodowce besteme może być przechowywana do dwóch tygodni. Pamiętaj, aby umieścić je w szczelnym pojemniku lub owinać je folia spożywcza, aby zapobiec wysychaniu. Jeśli chcesz przechowywać basturmę przez dłuższy czas, możesz je zamrozić. W zamrażarce besteme może być przechowywana do sześciu miesięcy. Przed zamrożeniem pokrój basturmę na mniejsze kawałki i umieść je w szczelnym pojemniku lub woreczku do zamrażania. Czas przechowywania basturmy zależy od tego, gdzie je przechowujesz. W temperaturze pokojowej do kilku dni. W lodowce do dwóch tygodni. W zamrażarce do sześciu miesięcy.
Besteme ma tendencję do wysychania, dlatego ważne jest, aby ja odpowiednio przechowywać, aby zachować jej wilgotność. W temperaturze pokojowej umieść basturmę w szczelnym pojemniku lub ołyn ja folia spożywcza. W lodowce umieść basturmę w szczelnym pojemniku lub ołyn ja folia spożywcza. Możesz również umieścić ja w woreczku do przechowywania żywności. W zamrażarce pokrój basturmę na mniejsze kawałki i umieść je w szczelnym pojemniku lub woreczku do zamrażania. Besteme może również spleśnieć, jeśli nie jest odpowiednio przechowywana. Aby zapobiec pleśni, należy przechowywać basturmę w suchym miejscu. Nie przechowywać basturmy w plastikowych pojemnikach. Regularnie sprawdzać basturmę, czy nie pojawiła się pleśń. Besteme to pyszna i pozywna przekaska, która można cieszyć się przez długi czas, jeśli jest odpowiednio przechowywana. Stosując się do powyższych wskazówek, możesz mieć pewność, że Twoja besteme będzie świeżą i smaczna przez wiele dni, tygodni, a nawet miesięcy.